Apostołowie. Było ich dwunastu. Znamy ich imiona, ponieważ zostały zapisane w Ewangeliach, a chrześcijanie różnych wyznań czytają tę samą Biblię. Niektórych spośród nich Pan Jezus spotkał nad Jeziorem Galilejskim, bo z zawodu byli rybakami. I zwrócił się do nich z następującą propozycją. Pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. I poszli. I byli z mistrzem z Nazaretu około trzech lat i uczyli się tego, jak łowić ludzi dla Królestwa Bożego. Słowo apostoł pochodzi z języka greckiego i oznacza wysłannik. W Ewangeliach jest to ścisłe grono osób osobiście wybranych przez Jezusa, powołanych i posłanych z misją głoszenia Ewangelii i sprawowania sakramentów. Trzeba pamiętać, że wokół Jezusa zawsze było wiele uczennic i uczniów, ale tym dwunastu mężczyznom Pan Jezus dał szczególne zadanie do wypełnienia. Dlatego w dzień zesłania Ducha Świętego wyszli na ulicę Jerozolimy i zwiastowali naukę Chrystusową. A tych wszystkich, którzy uwierzyli w Chrystusa jako obiecanego Mesjasza, chrzcili w imię Trójjedynego Boga i w ten sposób zapoczątkowali istnienie pierwszego prazboru chrześcijańskiego w Jerozolimie. Współpracowników apostoła Pawła, apostoła narodów, który został powołany do misji zwiastowania Ewangelii już przez zmartwychwstałego Chrystusa, również nazywano apostołami. Mam na myśli Barnabę, Sylasa czy Tymoteusza. Warto też pamiętać, że w, w, w późniejszym okresie, w średniowieczu, tych wszystkich, którzy kontynuowali misję apostołów Chrystusa i zwiastowali Jego Ewangelię na nowych terenach, nazywano apostołami. I tak na przykład apostołami Słowian są święty Cyryl i Metody, natomiast apostołem Pomorza święty Otton z Bambergu.
Marcin Luter nauczał, że pierwszymi apostołami dla swoich dzieci powinni być wierzący rodzice. Myślę, że o tej nauce powinni pamiętać również współcześ-, współcześni rodzice, bez względu na wyznanie chrześcijańskie, do którego należą. To określenie apostoł jest po dzień dzisiejszy stosowane w odniesieniu do osób, które chcą świadczyć o Chrystusie z odwagą, z mocą Ducha Świętego w świecie, w którym Chrystus ich stawia.